Więc dzisiaj chciałbym skustomizować pewną rzecz, dzięki której moje dzieciństwo zostało zapamiętane tak pięknie. Znalazłem to pewnego razu w garderobie i postanowiłem, że będę musiał coś z tym zrobić. Proszę Państwa, przedstawiam Wam PlayStation dwa. Pierwszym krokiem będzie potraktowanie jej papierem ściernym. Dla wygody sobie wytniemy mniejszy kawałek papieru ściernego. Ok, jeżeli nasza konsola jest już gotowa, możemy wziąć się za robienie szkicu. Lepiej będzie, jak sobie odrysujemy kontury. Chciałbym skustomizować konsolę w motywie Hot Wheels z tego powodu, że to była moja ulubiona gra na tej konsoli. Chciałem na niej powstawiać parę dudli, ale zauważyłem, że to wygląda okropnie, więc wpadłem na pomysł, że zrobię tutaj takie tło. A gdy już mamy gotowy szkic, postanowimy go przerzucić na konsolę metodą odbijania. Kartkę ze szkicem sobie przymocujemy do konsoli za pomocą taśmy klejącej, żeby nam się potem nie ruszała. A zaraz za pomocą ołówka sobie odbijemy szkic na konsolę. Metoda odbijania polega na tym, że grafit, który jest po drugiej stronie kartki ze szkicem, zostaje odbijany przez nacisk ołówka na konsolę. O tak, będziemy teraz kolorować, a na końcu właśnie się zajmiemy line artem. Ale oczywiście nie zapomnijcie, żeby wstrząsnąć swoim markerem POSCA. No i również też nie można zapomnieć o mało efektywnych trikach.
Nice.
Nasza konsola została już skustomizowana i ostatnim etapem będzie utrwalić nasze dzieło. A uchronimy sobie je dzięki farbie ochronnej w sprayu. Więc teraz wszystko zabieramy sobie na korytarz i tam zajmiemy się wszystkim. Lekko musimy sobie wstrząsnąć. I teraz pokrywamy tą całą konsolę farbą. I teraz musimy poczekać, aż to wyschnie.
Więc nasza starożytna konsola już wyschła i chciałbym wam pokazać, jak ona się prezentuje. No i tak się kończy nasz odcinek i chciałbym was zaprosić od razu już na kolejny odcinek, który się pojawi za tydzień bodajże. Więc ja się już żegnam z wami, dziękuję za oglądanie i cześć. Działa to?